Kończąc tą wczorajszą myśl. <clears throat> Jezus był cichy i pokornego serca. Amen. I ogólnie to tak, to jest taka nasza natura też. Cichy i pokornego serca. Tylko cichy to nie jest milczący. Cichy nie oznacza, że nic nie mówi. Że chodzi cały dzień i nic nie mówi. Tyle serc i zrozumienia, co to znaczy cichy i pokornego serca. Ale Jezus, gdy przemawiał, gdy konfrontował, gdy mówił też do diabła, tak, to wydawał rozkazy, mówił głośno, a przede wszystkim do Boga, jak się modlił, to z głośnym wołaniem i płaczem zanosił modlitwy. I został wysłuchany nie dlatego, że był synem, nie dlatego, że był Jezusem, tylko dlatego, że był uległy, czyli widzimy, że Bóg dalej cały czas patrzy na serce. Ale wracając do wątku, który chciałem dokończyć wczoraj, że masę miałem już możliwości i powoli zaczynam rozróżniać, co jest z ciała, a co nie. Tak mi się wydaje. Powoli zaczynam widzieć, co ojciec, bo to chyba tak jest, że idziesz, idziesz, nagle widzisz jakiegoś człowieka, ale wiesz, że masz mu coś przekazać, tylko jakby z ciała to mnie było tak, jak taką miałem ludzką troskę o niego, że on cierpi, a jak widzę, że to, co ojciec chce czynić, to ja mówię o sobie tylko na przykład ja mam często jakby taką wizję nadnaturalną tego człowieka i słowo prorocze. Jakby ja wiem, co go czeka w życiu i co Bóg mu chce przekazać. I to jest coś innego, nie? Ale wracając do głównej myśli. <coughs> Diabeł prowadzi swoje uwielbionko na ziemi poprzez tam swoje jakieś marne rzeczy. Tam mu grają demony przez ludzi, tam wiesz, szatan się zakrywa swoją bezradność tak naprawdę. Zakrywa swój strach. Ja się nie znęcam nad diabłem, bo Bóg się nie znęca nad diabłem. Ja się nawet nie gorszę diabłem, bo Bóg się nie gorszy diabłem. Bóg się nie naśmiewa z diabła. To jest jego stworzenie też i my też mamy się nie naśmiewać. To też jest pewnie ruchome, bo pewne rzeczy trzeba wyśmiać jakby, ale no przede wszystkim to jest kluczowe serce, wam powiem. Naprawdę to serce jest kluczowe i prowadzenie Duchem Świętym. Bo wiecie, na przykład zgorszenie. Paweł powiedział tak, ja już to mówiłem, że on jest przekonany i wie, że w Jezusie Chrystusie nie ma nic nieczystego. Jestem przekonany w Panu naszym, tak, że nie ma nic nieczystego na świecie w ogóle. Co by samo w sobie nie było nieczyste.
Ale jeśli na przykład uważasz, że nieczyste jest, nie wiem, to, bo jest jakieś tam... No i od razu mogę powiedzieć, co jest zgorszenie. Na przykład ktoś mi takie coś daje, a ja mówię, nie, nie, to jest niedobre. A błędem będzie w sercu, jak zrobię, że weź, weź, to jest w ogóle ohydne w ogóle, to jest, ja tego nie piję. I co teraz się stało? Jakby, no nastąpiło zgorszenie w moim sercu. I wam powiem, że zgorszenie jest czymś, jest bardzo złym, bo Jezusa nauki w ogóle są takie dziwne i proste jakby, ale zgorszenie to jest coś takiego, że to jest antymiłość. Ja mam taką znajomą i ona lubi oglądać mecze, ona kocha mecze piłki nożnej. I ostatnio nie oglądała, bo się zgorszyła, bo zobaczyła, że mieli te emblematy Ukrainy, a ona jest tam przeciwna w ogóle tym Ukraińcom i tak dalej. I ona powiedziała, że na tego meczu nie będzie oglądać tego ze Szwecją, dlatego, bo się zgorszyła, że oni mają ten emblemat Ukrainy. Czyli zgorszenie powodowało to, że ona się wycofała z tego, co kocha. I Jezus nigdy niczym się nie zgorszył, jak chodził po ziemi. I ja nie uważam też nic za nic nieczystego na tej ziemi. Nic. I to jest moje przekonanie, bo każdy ma swoje i każdy ma swoje zachować przed Bogiem, a nie wykłócać się o swoje przekonanie. I ja tak chodzę, ja mówię, bo ja mówię o sobie tylko i niczym nie chcę się gorszyć już. Kiedyś się różnymi rzeczami gorszyłem. Czy to Jezusem na krzyżu, czy tym, czy tym. Mówiłem takie we, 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 wiesz. Ale to, wiecie, Jezus powiedział, że to, co wychodzi z naszego serca, nas kala. Nie to, co wchodzi i tak dalej, i tak dalej. Ale jaki mamy stan serca, jaką mamy postawę serca, tak? Stąd jest życie w ogóle. Tu mamy być czujni i stąd popłyną wody rzeki żywe. I mówiłem to wcześniej, że to serce się doskonali głęboko i tylko Bóg to wie, jak to robi. I ono ma być po prostu prawdziwie kochające, prawdziwie współczujące, prawdziwie ulitujące się nad człowiekiem, tak? Bo my sami z siebie, z ciała nie możemy jakiejś postawy przyjąć i tak dalej. Oczywiście to my się uczymy różnych rzeczy, przyjmujemy postawę, Bóg widzi, że my chcemy, tak? Bo zza krzaków <clears throat> trzeba wołać do Boga. Wszyscy się pochowali w krzakach, cały świat po grzechu. Ale Adam wołał do Boga. Bóg, jak mu powiedział, gdzie jest, to Adam nie milczał. I to jest ważne, żeby mówić do Boga, żeby mieć relację do Boga, żeby się odzywać zza krzaków do Boga. I najbardziej przerażające jest to, jest paradoksalne, wyjście z krzaków, czyli wyjście z miejsca pokładania ufności w sobie, w swojej sile, w bezpieczeństwie, w tym, co się dzieje naokoło. Ja na przykład myślałem, że nie pokładam ufności w rzeczach materialnych w ogóle, a okazało się inaczej. Myślałem, że w ogóle się nie troszczę, a okazało się, że jestem człowiekiem, który się bardzo martwi, jak Bóg obnaża te krzaki moje.
Jak wychodzimy z tych krzaków. Bo wiecie, jak wychodzisz zza krzaków, to Bogu chodzi o jedną rzecz w ogóle. On chce, żebyś ociupinkę mu trochę lepiej zaufał. Bo jak ociupinkę mu w sercu tu prawdziwie zaufasz, i nie to, że tam sobie powiesz, że mu zaufałeś. Bóg wie tylko. Powiem ci, że owocem tego ty sam będziesz widział od Boga. Będziesz inny. Ale to będzie poza tobą w ogóle. To będziesz widział, że Bóg jakby działa przez ciebie. I to będzie coś innego niż wcześniej, że myślałeś, że Bóg działa, że tam pomodliłeś się kogoś czy coś. Odrobinkę zaufania to jest odrobinka miłości i to jest później odrobinka posłuszeństwa. To tak idzie w ogóle. Tak idzie. I Bóg jakby, i na przykład wczoraj pokazał mi Bóg, że ja pokładam swoją wiarę, tak, ufność w tym, w okolicznościach. Co ja bym się nie podejrzewał. Ja mówiłem, że jestem wolny w ogóle tego, w ogóle jak, czy to się dzieje, czy to w ogóle. A okazało się, że pokładam ufności, że jak jest dobrze, to wiara, nie, ja o tym nie wiedziałem, to moja wiara myślałem, że jest większa. A jak coś się dzieje źle, to moja wiara gdzieś upada. Czyli pokładam ufności w rzeczywistości. Czyli w życiu swoim. Tak? I w innych ludziach się okazało. A to nie jest dobre, bo przeklęty to na człowieku polega. Dlatego Bóg rozbraja to wszystko i wyciąga nas z tych krzaczków. I wam powiem, że to jest paradoksalnie najgorsza rzecz dla człowieka. Znaczy najlepsza, ale on się boi. Bo okazuje się, że on się najbardziej... Bo strach wychodzi, wychodzi wstyd, wychodzą wszystkie troski i stajesz taki po prostu... Że nie masz już prawdziwie nic. Ale jakby wiesz o tym. I teraz po prostu i toniesz. Bo zabrali ci krzaczki wszystkie. I toniesz. I jedynym ratunkiem jest złapanie się jak tonący brzytwy. Tak? Jezusa prawdziwie. I Bóg tego chce, jak mu ufasz, to on cię wybiera z tych krzaczków. I to, chcę ci powiedzieć, Jezus. I wtedy wiesz, jesteś przekonany, że Jezus kocha cię każdej minuty, ale nie tylko na głowę, tylko zaczyna to docierać tu. Rozumiesz? A jak zaczyna docierać tu, że Jezus kocha cię każdej sekundy, minuty, tak? I widzicie niewinnym, czystym, niewinność, czystość. Widzicie jak swojego dziecka, jak tego mniejszego króla, że tak powiem, tak? I jak widzisz, jak On jest wielki, jak On cię cały czas kocha, współczuje ci, podnosi, lituje się nad tobą, tak? No to to cię zmienia. Poza tym wytwarza się takie coś, że wcześniej pokładałeś ufność w tych krzakach, w swoim życiu, w ludziach, we wszystkim, w urodzie, w mięśniach, bo tam jest dużo rzeczy, tam są tysiące rzeczy, tysiące i my o tym nie wiemy.
To jak one są usuwane, to człowiek zaczyna się bać, bo traci wszystko, na czym opierał się. Bo nie opierał się na Bogu, chciał się opierać na Bogu, ale się opierał na tym. I on o tym nie wiedział. I człowiek jest bezradny, jest zagubiony, traci jakby całkowicie wizję i cel, bo z zakrzaczków miał różne wizje i cele z Bogiem. Tak mu się wydawało, że są z Bogiem. Ale widzisz, jak jest wyszedł z tych zakrzaczków, to po prostu jest stworzony na obraz Boga, rozumiesz? I on jest odbiciem jego istoty. To jak mu ufa, to jest, bo żyjemy z wiary. Z wiary żyjemy. I to jest wszystko. Jesteś po prostu tak, jakby Bóg był przed tobą. Face to face. I się dzieje. I się dzieje. Światło. <laughs> Ogromna światłość. Poza tym dzieje się jedna rzecz.